Ostro ruszyła Laguna, a mamy wtorek, siódmego czerwca. Jest z nami pan Michał z żoną. Jesteśmy w miejscowości Rastatt za Stuttgartem. Daleko i blisko zarazem, ale do euro. Dzieli nas, nie wiem, kilkadziesiąt, kilkanaście kilometrów od granicy francuskiej. Pogoda piękna. W oczekiwaniu na powrót jazdy próbnej zrobiłem parę kroków za dom i zobaczcie, co odkryłem. Ależ to pięknie. Z tamtego domu pochodzi Laguna. Jak na wakacjach. Zapraszam Was na ławkę. Posiedzicie chwilę ze mną, odsapniecie.
Może ktoś kanapkę chce? Mogę poczęstować.
My, my i tak tu wrócimy. Myślę, że ściągniemy tablicę.
Mhm. I pojedziemy
Czy to potem
No
Dokumenty samochodu. Raczej. Nie będziemy niczego więcej wymagać. I pozostanie tylko akcyza i i ma cena.
Lagi.
Okej.
Soll man das bei der
Um, nie, sind Dokumente. Kaufvertrag, Fahrzeugschein, Fahrzeugbrief, äh, Typtarif hatten Sie auch?
Jeszcze oponki zimowe, ale starawe. I takie sobie z dwa tysiące dziewiątego roku. Ale dla felk warto brać.
Chodzi o opony. Nie? On dał opony inne niż były chyba w oryginale.
Mhm.
I, i no, potrzebował po prostu potwierdzenia, że tablica wystarczyła.
Aha.
Auto kupione, jesteśmy pod Wydziałem Komunikacji, cena wyjściowa siedem tysięcy euro, zeszliśmy do sześć tysięcy czterysta. Dług właścicieli formalnie, bo faktycznie jeden. W dwa tysiące ósmym roku przez cztery miesiące użytkował go salon Renault, potem nasz dzisiejszy sprzedawca, pan Tobias. Aż do dzisiaj właśnie auto jest wymeldowywane.
Auto ma wymieniony rozrząd przy stu sześćdziesięciu tysiącach kilometrów. Ma ważny przegląd techniczny do dwa tysiące osiemnastego roku, do maja. Ma obniżone zawieszenie, ma wymieniony wydech. E, oryginalny wydech e, pan Michał dostanie. Opony letnie na alufelgach z dwa tysiące piętnastego roku w bardzo dobrym stanie. Opony zimowe, no, starawe, widzieliście. Naprawiany miał bok od strony kierowcy, lakierowany. Kiedyś jakąś zaliczył szkodę parkingową, miał jeszcze na gwarancji w Renault wymieniane drzwi. Miał wymieniany tylny zderzak, też jakaś szkoda. Dwukrotnie szybę czołową miał wymienioną, ale to już od pryski, żadnego wypadku nie było. Coś jeszcze? Serwisowany do dwa tysiące trzynastego roku w Renault, potem tak zwane warsztaty niezależne, ale chwilę, chwilę rachunków. Pan Tobias posiada i przekazał je następnemu właścicielowi, czyli panu Michałowi. To tyle z ważniejszych informacji. Do zobaczenia. Jak widzicie, Laguna gotowa do startu.